Witam wszystkich bardzo serdecznie na tej szczególnej uroczystości. Wieczerza Pańska zawsze osobiście mnie głęboko porusza. Kiedy zostałem ordynowany na pastora, to cieszyłem się z dwóch powodów. Pierwsze, że osoby, które przygotowywałem do chrztu, mogłem ochrzcić, a drugie, że mogłem prowadzić uroczystość Wieczerzy Pańskiej. Że mogłem podziękować Panu Jezusowi za to, co dla nas uczynił. Ponieważ ta uroczystość, uroczystość Wieczerzy Pańskiej ma nam wiele do powiedzenia. Przede wszystkim mówi nam o Chrystusie, który tak wiele dla nas uczynił. Ale mówi też o nas. Po drugie, uświadamia nam potrzebę polepszenia naszych relacji z Bogiem, ale również z ludźmi. Może w małżeństwie, może w rodzinie, może z krewnymi. To jest niezwykle ważne. Może dzieci z rodzicami. Pokazuje nam niesamowitą potrzebę Ducha Świętego. Jak bardzo Duch Święty chce być w naszym życiu, ale zajęci, zapracowani, nie, nie odczuwamy takiej potrzeby. Nie modlimy się o Ducha Świętego. A jeżeli modlimy się, to jest to bardzo formalne. To nie może być bardzo formalne. Musimy zrozumieć, że to jest misja i zadanie, które wykonuje Duch Święty. On chce nas przemienić. Ale również chce pokazać prawdę o nas. Prawdę, o której nikt nie wie. Tylko Bóg i ty. No wyobraź sobie, że nagle na ekranie jest pokazane całe twoje życie. Co, bylibyście jeszcze do końca nabożeństwa? Prawdopodobnie wielu z nas by szybko co? Opuściło tą salę. Kocham Boga, który powiedział, co robi z naszymi grzechami. Wrzucam do głębokości morskich. Dlaczego? Żeby one nigdy nie wypłynęły. Żeby nikt nie musiał rozpatrywać, omawiać naszego życia. Może mamy teraz taką sytuację, że z drugiej strony zastanawiamy się, czy rzeczywiście jesteśmy godni wziąć udział w Wieczerzy Pańskiej. Właśnie dlatego, że nie jesteśmy godni sami uzyskać zbawienie, przyszliśmy. Chcę, żebyście zawsze, kiedy przychodzicie do tej uroczystości, mieli nie tak bardzo smutek na twarzy, jak radość. Kiedy po raz pierwszy przeczytałem tą wypowiedź Ellen White, ja jej nie rozumiałem. Jak to? To jest właśnie czas, żeby się smucić. Z jednej strony, no jest racja, ale z drugiej strony to jest czas radości. Ktoś za nas zapłacił niesamowitą cenę, żebyśmy my mogli być co?
Zbawieni, usprawiedliwieni, oczyszczeni. Chwała Panu Bogu. Dziękuję Zbawicielu. To jest czas radości i wdzięczności, nie czas przygnębienia. Nie. To jest właśnie ten czas. I dlatego nigdy nie mówmy, nie jestem godny, nie zasługuję. Ale są osoby, których znam, nie, nie, nie w sensie, że mówię tutaj kogoś znam, ale którzy tak myślą, no, że w tej uroczystości będą uczestniczyły osoby, które są gorsze ode mnie. Jak oni mogą przystępować do Wieczerzy Pańskiej, prawda? Jak moją, mają odwagę? Otwórzmy może na chwilę Ewangelię Mateusza, dwudziesty szósty rozdział. Tutaj w wierszu dwudziestym po dwudziesty drugi czytamy następujące słowa. A gdy nastał wieczór, usiadł przy stole z dwunastoma uczniami. A gdy oni jedli, rzekł, zaprawdę powiadam wam, iż jeden z was mnie wyda. I bardzo zasmuceni poczęli mówić do niego, jeden po drugim, chyba nie ja, Panie. Ta ostatnia wieczerza nie przebiegała w takiej, wiecie, wyjątkowo radosnej atmosferze. Tam był smutek, tam był ból. Teraz Pan Jezus zwraca im uwagę, że jeden z nich jest zdrajcą. W Ewangelii Łukasza, dwudziesty drugi rozdział, gdybyśmy otworzyli, od wiersza trzydziestego pierwszego czytamy, co Pan Jezus chce powiedzieć Piotrowi. Pomyślmy, gdyby Jezus był obecny z nami i On by prowadził tę uroczystość, co by nam chciał powiedzieć, Tobie i mnie? Westchnijmy, żeby Duch Święty pokazał nam, jaka jest potrzeba. To nie żona ma się zmienić, to ja się mam zmienić. To nie mąż się ma zmienić, a może żona się musi zmienić. Pomyślmy, zwróćmy uwagę, że może jesteśmy pewni siebie. Tyle lat jestem w Kościele, tyle prawdy biblijnej dokładnie znam. A Pan Jezus mówi do jednego z takich gorliwych uczniów, wiernych Panu Jezusowi. Szymonie, Szymonie, oto szatan wyprosił sobie, żeby was przesiać jak pszenicę. Ja zaś prosiłem za tobą, aby nie ustawała wiara twoja, a ty, gdy się kiedyś nawrócisz, utwierdzaj braci swoich. Chcielibyście takie słowo od Pana Jezusa usłyszeć? Trzy lata jesteście, prawda, z Chrystusem i Pan Jezus mówi, że jesteś co? Nienawrócony, nienawrócona. Nie, nie, Panie Jezu, coś jest nie tak. I jaka była reakcja Piotra? Zgodził się z tą wypowiedzią? On zaś rzekł do niego, Panie, z Tobą jestem gotów iść i do więzienia. Na tym zakończył? I na śmierć. Czy byśmy nie, podobnie jak Piotr, się nie zachowali? Ale Panie Jezu, Ty się pomyliłeś. Jestem pastorem, tyle lat Ci służę.
Ale Pan Jezus doskonale znał Piotra, tak jak zna ciebie, zna mnie. I dlatego Pan Jezus mówi: Piotrze, nim zapieje kur, dzisiaj się mnie zaprzesz. A ty się trzykroć zaprzesz, że mnie nie znasz. A mimo to Pan Jezus nie wyłączył Piotra. Piotr był razem z nim. Mimo to Pan Jezus umył jego nogi, tak jak nogi Judasza, zdrajcy. Ale kiedy myślę tutaj o nas, może pamiętamy grzechy, upadki innych ludzi i lepiej niż ich dobre rzeczy. I w ten czas uważamy, że moje położenie jest lepsze, bo ten brat zrobił to i to, to był taki człowiek, a ta siostra i to i to, a ja jestem jaki? Jestem lepszy, mam przewagę nad tymi osobami. Myśleliście tak kiedykolwiek? Patrzycie z góry na innych? Bo sądzicie, że macie przewagę? Nigdy tak nie róbmy. Często oceniamy ludzi po ich wyglądzie, po ubraniu, a nawet zapachu. I jeżeli nam się nie podobają, to ich lekceważymy, a nawet pogardzamy. Kiedy widzimy ludzi bezdomnych, a to są niepewni ludzie. Jakoś im się w życiu nie ułożyło, obiboki, nieudacznicy. Nie chcą pracować i tak dalej. To jest prawdą, że może bardzo trudno jest nawiązać z nimi kontakt. Może trudno ich zachęcić do podjęcia pracy, do ilu innych rzeczy. Ale pomyślmy, jak można by dotrzeć do takich ludzi. Nieraz mamy zbyt wysokie poczucie o sobie. Zbyt wysokie. Dlatego właśnie Wieczerza Pańska ma nas nauczyć pokory, takiej Bożej pokory. Teraz jest czas, kiedy ty i ja możesz wyznać Panu Jezusowi swoje grzechy, przeprosić Go, poprosić, żeby pomógł tobie prowadzić inne życie, święte, nowe życie, bo kiedy Chrystus przyjdzie powtórnie, będzie już za późno. Kiedy przyjdzie Chrystus Pan, możemy usłyszeć słowa: ale ja nie znam Ciebie. Panie Jezu, chwileczkę, chodziłem, czy chodziłam do Twego kościoła, miałam pewne obowiązki, wykonywałam wiele dobrych rzeczy.
Zachowywałem sobotę i Boże inne przykazania. A Pan Jezus powie, ale przykro mi, ale ja Ciebie nie znam. Sądzę, że w tej przemianie duchowej może nasz egoizm nam utrudnia, żeby nasz charakter się poprawił. Pewien projektant mody bardzo znanej firmy odzieżowej o światowej sławie, która miała mieć właśnie taki szczególny pokaz mody. Najwię- najbardziej zamożni ludzie liczący się w biznesie odzieżowym zostali zaproszeni na ten program. I ten projektant mody myślał sobie, jak pokazać, że nasze ubiory, nasze produkty są najwyższej jakości. I wpadł na genialny pomysł. Udał się w dzielnicę slumsów i szukał jakiegoś, jakąś osobę, którą mógłby do tego wykorzystać. I znalazł młodego człowieka, który był brudny, zarośnięty. To, w czym był ubrany, nie przypominało absolutnie żadnej odzieży. I podszedł do niego, tamten był zdziwiony, że on chce z nim rozmawiać. Mówi, słuchaj, czy mógłbym zrobić tobie kilka zdjęć i w ogóle mam taki szerszy plan z tobą. Zdziwiony, no dobrze, ja ci zapłacę za to. No i wziął go ze sobą, zrobił mu zdjęcie, tak jak on wyglądał, a później go wykąpano, uczesano, ogolono, ubrano w najlepszy garnitur. Bardzo dobrze wyglądał. I zrobiono zdjęcia. Najpierw zrobiono zdjęcia jego tego pierwszego stanu, prawda, zabrudzony w łachmanach i tak dalej, a drugie później serię zdjęć już ubranych w odzież tej firmy. Ludzie wchodzili na ten pokaz mody i patrzą rzeczywiście, co to, co to znaczy. A później dalej patrzą, piękny młody mężczyzna, elegancko wyglądający. No i nagle do, dotarło do nich, że może to jest ten sam człowiek, bo był absolutnie niepodobny do tego, którego pierwsze zdjęcia były widoczne. I prowadzący ten program powiedział, proszę Państwa, bo nasza firma odzieżowa potrafi tak zmienić człowieka. No tak. Czy rzeczywiście potrafi zmienić? Kilka dni później projektant mody postanowił odszukać tego człowieka i chciał mu zaoferować stałe zajęcie. Żal mu było, widział, że jest dość inteligentny, mógłby sobie lepiej w życiu ułożyć. I znalazł go w tym samym miejscu. Ale to, co zobaczył, Wstrząsnęło nim. Piękny garnitur, który otrzymał, był brudny, poplamiony, włosy już niemyte. Leżał tam w tym wszystkim. I nic już do niego nie powiedział. Popatrzył i później odszedł. Zrozumiał, że ich odzież może zmienić wygląd tylko zewnętrzny, ale nie zmieni czego? Naszego serca, naszej duszy. Dlatego Chrystus Pan pięknie powiedział: kto trwa we mnie, a ja w nim, to co? Ten wydaje wiele owocu. I ostatnia część tego, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Bo beze mnie nic uczynić nie możecie. A więc jeżeli nie tęsknimy do Chrystusa, tak jak Dawid mówi: Boże, ja tęsknię, wyglądam Ciebie. Każdego dnia tęsknię za Tobą. Nie jestem zadowolony z tego, co mam. Ani z tronu, ani z wielu innych rzeczy. Ja tęsknię za Tobą. Zastanowiłem się, czy ja tęsknię za Bogiem. Czy każdego dnia za Nim tęsknię. Nie, że praktykuję pewne rzeczy, modlitwę czy inne, bo tak wypada, bo jestem tego nauczony, ale ja tęsknię za Nim i chcę być z Nim. Dlatego Pan Jezus wyraźnie nam przypomina, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Ale piękna wypowiedź jest już w Starym Testamencie na ten temat. Księga Izajasza, sześćdziesiąty pierwszy rozdział, gdybyście ze mną otworzyli. I tutaj wiersz dziesiąty. Przepiękne słowa. Bardzo się będę radował w Panu. Weselić się będzie moja dusza z mojego Boga. Dlaczego? Prorok mówi, dlatego, że mam pieniądze, mam zdrowie, mam gdzie mieszkać, wszystko mi się w życiu ułożyło? Nie. Tak wszyscy myślą. Gdyż oblókł mnie w szaty zbawienia i przyodział mnie płaszczem sprawiedliwości. Niesamowity. To jest to, co właśnie dzisiaj chcemy celebrować. To, za co chcemy Chrystusowi podziękować, naszemu Bogu, za to, co uczynił. Prawie dwa tysiące siedemset lat przed nami te słowa były powiedziane. A teraz wyobraźmy sobie, że jesteśmy wśród tych zbawionych, którzy na nowej ziemi obchodzą właśnie uroczystość Wieczerzy Pańskiej. To będzie uroczystość. Pamiętacie, co Jezus powiedział do uczniów? Nie będę z wami pił, aż W Nowym Królestwie. I tam będziemy. Wierzycie w to? Myśleliście o tym? Czy uważacie, nie, nie, ja nie jestem godna, nie jestem godny, ja na to nie zasługuję. Ale jeśli chcesz uczestniczyć, to dzisiaj musisz podjąć decyzję, że pragniesz prowadzić to nowe życie z Chrystusem. Kto będzie wśród tych osób? Jestem przekonany, że będzie kobieta przyłapana na cudzołóstwie, którą Pan Jezus nie potępił. To nie znaczy, że zaakceptował to, co ona powiedziała, to, co robiła. Powiedział, idź i więcej tego nie czyń. Ale Chrystus ją nie potępił. To było niesamowite. Może gdzieś ona by usiadła w rogu sali, yy, uważa, że jest niegodna być na tej uroczystości. Ale wśród gości zaproszonych na tą wieczerzę prawdopodobnie nie będzie jej oskarżycieli. Jezus ich publicznie nie oskarżył za ich życie, ale wykazał, jeżeli w swoich myślach pożądasz, to łamiesz siódme przykazanie. To cudzołożysz. Kolejną osobą, która będzie na tym szczególnym uroczystości, to będzie Zacheusz. Zgodzicie się ze mną? Ktoś powie, chwileczkę, pastorze, to był nieuczciwy człowiek, to był złodziej, inaczej mówiąc. A Zacheusz nie czułby się godnym. On wiedział, że nie zasługuje. Sama wizyta Chrystusa Pana w jego domu była niesamowitym wyróżnieniem. I kiedy próbowano Pana Jezusa powstrzymać przed Jego miłością, łaską, Chrystus Pan w Ewangelii Łukasza, dziewiętnastym rozdziale i wierszu dziesiątym powiedział: przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i co? I zbawić to, co zginęło. Co na to powiemy? Amen. To jest nasze zbawienie. Dlatego tu jesteśmy. Nie dlatego, że jesteśmy lepsi od innych ludzi, których nie ma tu dzisiaj, ale dlatego, że Chrystus Pan dotarł do nas, pociągnął nas i na nowej ziemi nikt nie będzie miał prawa wypominać nam naszych słabości, naszych grzechów. Gdy myślę o Zacheuszu, może ktoś powiedzieć, ale ja nigdy nic nie ukradłem. Ale jeśli zazdrościłeś komuś i pożądałeś, żeby miał to samo, to już kradłeś w pewnym sensie. Dlatego uczciwość Pana Jezusa została przypisana Zacheuszowi. Wyobrażacie sobie? Dlatego ty i ja możesz być zbawiony, bo uczciwość, sprawiedliwość, moralność, czystość Pana Jezusa zostaje co nam? Przypisana. Wszyscy tego potrzebujemy.
Ale również był, będzie tam człowiek, który był sparaliżowany. I wiemy, jak go przyjaciele przed Chrystusem przynieśli. I Jezus nie powiedział najpierw, ja cię uzdrawiam, ale mówi, synu, co? On odpuszczone są twoje grzechy. Niesamowite. Może jesteś zniewolony przez grzech, nałóg, słabość, siostro, bracie. Pamiętajmy, że Jezus jest zwycięzcą. On zwyciężył. Ale również na tej uroczystości, tej szczególnej wieczerzy będzie niewidomy. Biblia określa go jako ślepy od urodzenia, któremu Jezus przywraca wzrok. I on powiedział piękne zdanie w pewnym momencie, kiedy przyjął Chrystusa i uwierzył w Niego. Jedną rzecz wiem, że byłem ślepy, a teraz widzę. Co my powiemy na to? Jedną rzecz wiem, że kiedy nie było Chrystusa w moim życiu, to byłem co? Ślepy, mimo że miałem doskonały wzrok fizyczny. Ale nie rozumiałem. Byłem niewidomy. Ale On pokazał mi, jak mam żyć. Obudził to wszystko w moim życiu. Tylko Chrystus Pan potrafi nas przemienić. Wierzę, że będzie tam Nikodem, który zrozumiał, a my dzięki temu też, że musimy się na nowo narodzić. Będzie Piotr, który musiał zrozumieć, na czym polega życie chrześcijanina. Że ono polega na miłości, relacji z Bogiem. I dlatego Jezus stawia mu pytanie: Piotrze, czy ty mnie miłujesz? Trzy razy spytał się, aż w końcu Piotr rozpłakał się. I powiedział: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że cię miłuję. Czy dzisiaj, może właśnie z okazji tej uroczystości, Duch Boży pyta się, czy miłujesz? Czy mnie miłujesz? Czy chcesz przyjąć Chrystusa do swego życia? Ale może być tak w moim i twoim życiu, że Pan Jezus dzisiaj jest bardzo smutny. Wiecie dlaczego? Bo On wie, że nie potrafisz przebaczyć. I służy nam przykładem. Chce nam dzisiaj powiedzieć: słuchaj, moja córko, mój synu, kiedy ja umierałem, opuszczony przez wszystkich, kiedy złoczyńca poprosił mnie o bycie w królestwie, ja mu zapewniłem, ale jednocześnie modliłem się za tych, którzy wbijali mi gwoździe, za tych, którzy mnie torturowali. Ojcze, odpuść im.
bo nie wiedzą, co czynią. Za łatwo potępiasz drugich. Pan Jezus chciałby może nam dzisiaj powiedzieć. Pozwólcie, że przeczytam pewien wiersz. Czy powiedziałeś już dziś coś dobrego o drugim człowieku albo do drugiego człowieka? To coś bardzo ważnego. A może masz nawyk powiadania zawsze czegoś złego, gdy mówisz o innych? Nie, tutaj nie ma takich osób, nie? Ale na wszelki wypadek. Nie będzie wtedy z ciebie większej pociechy. Z twoimi oczami coś jest nie tak. O, jesteś ślepy albo widzisz wszystko w krzywym zwierciadle. Nikt nie lubi wtedy z tobą przebywać. Jeśli nie przychodzi ci z trudem mówić dobrze o innych, to nie muszę nic więcej o tobie wiedzieć. Lubię cię. Każdy pragnie z tobą być, bo jesteś dobrym człowiekiem. Jeśli chcesz być szczęśliwy w małżeństwie, mów dobrze o swym mężu, o swej żonie. Jeśli uważasz, że druga osoba ma właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć wad i tylko jedną zaletę, opowiadaj o tej zalecie. Inne dobre cechy same się ujawnią. Jeszcze dziś powiedz coś dobrego o innych, a zapalisz we wszystkich sercach słońce. Może masz duże poczucie swojej wartości. Nasz Pan poniżył się, upokorzył aż do śmierci. Nie broń swojej godności. Chrystus jej nie bronił. Poczuł odrzucenie, drwiny, lekceważenie, fizyczne znęcanie się nad nim, olbrzymią niesprawiedliwość, a to, co było najbardziej bolesne, to opuszczenie, uczucie samotności. Ale Chrystus Pan nie żałował tego. Przyszedł, jak Ellen White powiedziała, choćby jedna osoba go przyjęła, złożyłby tę ofiarę. Nie wiem, ktoś napisał, kogo przypominam w swoim życiu. Judasza, Piotra, Szymona Cyrenejczyka, drwiących kapłanów, okrutnych żołnierzy, tłum najgrywający, a może łotra z krzyża. Jezu, wspomnij na mnie, gdy będziesz w królestwie swoim. Dla tego człowieka Jezus stał się królem i zbawicielem. Kim jest On dzisiaj dla ciebie? Moi drodzy, zanim będziemy dalej uczestniczyć w Wieczerzy Pańskiej, chciałbym, żebyśmy teraz przez chwilę w naszym sercu, w cichej, osobistej modlitwie porozmawiali z naszym Bogiem. Może mamy Mu coś do powiedzenia. Może Duch Boży dotknął naszych serc i pragnie, żebyśmy odnowili nasze życie razem z Nim. Może są jakieś grzechy, którymi nie możemy sobie poradzić. Poprośmy, żeby nam to zabrał. To jest bardzo ważne. W tej cichej, osobistej modlitwie skoncentrujmy szczególną uwagę na naszym Zbawicielu i na naszym stanie duchowym. Amen.